Dzień dobry, witajcie kochani. E, dzisiaj czytanie z okazji pełni Księżyca w Koziorożcu oraz to jest trzeciego lipca. E, I jeszcze dzisiaj nagrywam, to jest trzydziestego jeszcze czerwca i dzisiaj zaczęła się retrogradacja Neptuna, e, która potrwa przez pół roku kolejne, więc bardzo ciekawe energie. I teraz tak, zrobimy sobie wróżbę wyboru. W związku, że pełnia w Koziorożcu, to wybrałam totemy zwierzęce tam, gdzie miałam rogaciznę, że tak powiem. I będzie do wyboru, słuchajcie, Wam pokażę. To jest łoś, drugie antylopa i trzecie zwierzę mocy to jest biały jeleń. A tarota, którego użyję, w związku z tym, że jest Neptun, znak ryb, tak, to mamy, to ma, zresztą koziorożec to też jest pół, że tak powiem, koza, pół, pół ryba. To mamy tutaj tarot właśnie Oceanic Tarot, czyli morski. Będziemy sobie tutaj dobierać tę energię w połączeniu właśnie pełnię koziorożca, która ma pokazać właśnie, ona jest dobra właśnie na finanse, sukces, em, cierpliwość, pragmatyzm, poukładanie. Mm, z tym Neptunem i retrogradacją, która może po prostu tutaj też ściągnąć zasłonę z oczu, pozbyć się iluzji, stanąć w prawdzie, czasami bardzo niewygodnej, ale zobaczymy, co dla kogo. I ja, to będzie krótkie czytanie, nie rozwijam się, oczywiście ogólne, może jakieś słowa, które musicie usłyszeć, jakieś zagadnienie, wskazówka. Ja oczywiście zapraszam na indywidualne, osobiste sesje, rozkłady. To jest wtedy każda sytuacja rozpatrywana oczywiście osobiście, oczywiście osobiście, ale według, według danej historii, karmy, przesłania. Tutaj zobaczymy na razie ogólnie.
Dobrze, zobaczymy dla łosi, zobaczymy dla antylop i zobaczymy dla jeleni. Jeszcze weźmiemy sobie potem może przeczytam Wam, co te totemy jako rady jeszcze będą chciały w tym okresie tej pełni, tej retrogradacji Neptuna powiedzieć. Więc najpierw łosie, tak? Najpierw łosie. Łosie, słuchajcie, hm. Macie totalny ruch do przodu w miłości. W miłości, w relacjach. Coś, co może było stagnacyjne, coś, co może nie trafialiście na odpowiednich ludzi lub w ogóle nie mieliście na myśli lub mieliście jakąś posłuchę w miłości. Jest ruch do przodu i to potężny ruch do przodu. Jest nowa miłość, nowe osoby, nowy, nowi wy w jakości miłości, spostrzegania miłości. To, jak dajecie miłość, jak ją odbieracie. Jest tutaj po prostu zupełnie, zupełnie może być to, słuchajcie, zaskakujące. Możecie spotkać kogoś gdzieś w podróży. Możecie spotkać gdzieś kogoś, kto na przykład jest mechanikiem samochodowym albo pracuje w transporcie, jest kierowcą, jest przewoźnikiem, jest kurierem, tak? Czy, czy też możecie poznać kogoś takiego? Słuchajcie, gdzieś w dyspozytorniach. Tak, tak może się, tak może być. E, mniejsza z tym, jest nowe, to nowe jest bardzo dobre, to nowe może zakończyć się sukcesem. E, to nowe idzie w dobrym kierunku i mówię, jest ruch, jest przód, jest zwycięstwo, jest progres, więc, e, więc fajnie. I to mówię, dotyczy stricte miłości, więc ten Neptun, jak Was niby otrzeźwi, ale po prostu da ruch do przodu. Jeżeli chodziłoby o pełnię koziorożca i miałabym te karty, chociaż mówię pięknie, mówią, mówią yy, o miłości, natomiast miałabym wziąć pod rozwój zawodowy, karierę, finanse, to też jest bosko, bo też jest do, jesteście docenieni, jest awans, jest kreatywność, jest zrobienie coś nowego, rozpoczęcie nowego projektu, jesteście zauważeni, coś co macie zaczyna się sprzedawać, coś co macie zaczyna być docenione. Jest dobry okres na to, by wystartować z czymś, by się pokazać, by właśnie osiągnąć sukces. Więc Bardzo, bardzo fajna sprawa. Mało tego, możecie gdzieś tutaj też jakby dostrzec talenty w sobie, czy talenty w innych, wypromować to, zająć się tym, tak? Więc bardzo fajna, słuchajcie, tutaj jest energia. Dobrze, może też ktoś coś gdzieś wyjedzie, słuchajcie, i gdzieś, nie wiem, zrobi biznes zupełnie w innym miejscu, zupełnie w innym kraju, zupełnie w nowych okolicznościach, być może z nowymi ludźmi, współpraca, tak? Mm, więc e, naprawdę jest fajna energia. E, Łoś w ogóle, słuchajcie, tutaj, ci co wybrali łosia, przynosi Wam, te energie przynoszą Wam pewną wolność, wolność i swobodę e, na różnych poziomach. To zależy, u kogo jest co. Tu są możliwości, tu jest wzrost samooceny, tak? Tu jest jakby, wzrasta też Wasza godność, majestat, yy, tu jest, tu działamy na instynkcie, tak? Tu jest po prostu też coś, co jest długotrwałe, co jest też nieustraszone, że tak powiem, w odwadze zrobione, tak? I to jest, słuchajcie, być może też, co niektórzy może zrobią ruch w ogóle w swoim rozwoju, w swojej świadomości, w sięgnięciu po wiedzę, po coś nowego, może wybiorą się w taką podróż też wewnętrzną, duchową, do tego na przykład właśnie ta retrogradacja Neptuna będzie też e, bardzo wciągać do podróży duchowej, do weryfikacji swojej wiary, e, do tego, jak, jakie są priorytety i świadomości, karmy, misji, tu za misją też duchową podąża, podążanie, za, za misją duszy, słuchajcie, również, więc tutaj jakby stajecie się mistrzem mądrości, tak? I tutaj jesteś przewodnikiem też, jesteś przywódcą, prowadzisz, prowadzisz siebie, prowadzisz innych. I tu jest inteligencja, tu jest też specjalizacja w danej dziedzinie i no to jest, łoś też mówi, że idziesz jakby zgodnie i z pewnością drogą swojego przeznaczenia i osiągasz na tym pułapie mistrzostwo. Wzbijasz się też na wyższy poziom i tutaj, jeżeli ktoś czymś się martwi, słuchajcie, cokolwiek, to jest też powiedziane, nie martw się, jesteś osobą silną i energią taką, tu plus różne inne aspekty, z którym sobie poradzisz. Z każdą sytuacją sobie poradzisz, tak? Wiesz bardzo dużo, sięgnij też do wewnątrz. Tutaj też jest kwestia samorozwoju bardzo mocna, tak? I rozwoju duchowego. Więc pięknie, jedynki.
Te energie mogą podziałać, to dobrze je wykorzystać. Dobrze, zobaczymy dwójeczki, czyli zobaczymy antylopę, tak? Co ma antylopa? Co przynosi ta pełnia, ta retrogradacja Neptuna? Proszę. Słuchajcie, przynosi zmianę. Przynosi zmianę, być może na którą byliście przygotowani już intuicyjnie, albo wyczuwaliście już ją od dłuższego czasu, że ona nadejdzie, albo ona nadejść musi. To jest raz. U niektórych mogą być to decyzje o przeprowadzkach, o zmianach miejsca zamieszkania, zmiana pracy, zmiana charakteru pracy, zmiana uczelni, zmiana szkoły, zmiana kierunku rozwoju swojego. U niektórych um, mogą e, ujawnić się pewne tajemnice, pewne rzeczy skrywane, różne, e, z rodu, od innych osób. Coś, co, mówię, było za kotarą, było niedookreślone, niewyjaśnione albo na siłę ukrywane. Więc tu też będą wychodziły pewne informacje, które wpłyną na Was i na Wasze dalsze decyzje, gdzie pozostajecie, gdzie idziecie, z kim współpracujecie, z kim zostajecie, od kogo odchodzicie. Tu jest bardzo mocny też wzrost wiedzy wewnętrznej. Bardzo dużo tutaj jest też nauki. E, bardzo dużo zdobywania informacji, e, zdobywania właśnie wiedzy, zdobywania mądrości, poszerzenie świadomości, poszerzenie horyzontów. Również jest aspekt duchowy, tak? Jak to na tego Neptuna przystało, aspekt duchowy, czyli sięgam po mądrość wewnętrzną, sięgam po to, co już wiem, co potrafię, co doświadczyłam, doświadczyłem, czy teraz już w mojej podróży tutaj, czy we wcześniejszych wcieleniach. Sięgam po wiedzę innych, uczę się od innych, poszerzam sobie właśnie świadomość dzięki innym, ci, co są specjalistami w danej dziedzinie, ci, co zajmują się rozwojem osobistym, duchowym, psychologią, parapsychologią, terapią, słuchajcie, uleczaniem, uzdrawianiem, e, pracą z energią. I tutaj też po to sięgam, e, po to idę. E, To sprawia, że zmieniam pozytywnie swoje nastawienie do życia, swoje otoczenie, tak, swoją energię, siebie i to, co chcę dalej kreować.
Świetnie. Niektórzy, słuchajcie, mogą się zająć w ogóle różnymi rzeczami takimi, które ich pasjonują, które ich nurtują, gdzie chcą się coś dowiedzieć, gdzie coś trzeba odkrywać. Ehm, mogą się brać, nie wiem, za tworzenie drzew swoich genealogicznych rodziny. E, niektórzy mogą, nie wiem, e, zacząć pracować e, w, jako, nie wiem, jacyś detektywi, e, odkrywcy, podróżnicy gdzieś, e, zainteresować się być może historią. Być może niektórzy no, zaczną robić to, czego im było nie wolno albo czego się bali wewnętrznie, gdzie coś było dla nich na przykład niedozwolone z różnych przyczyn. Być może niektórzy zaczną uczyć się nowych zupełnie umiejętności, albo uczyć innych, uczyć innych, pokazywać też drogę, przeprowadzać ich tutaj, że tak powiem, na inne strony świadomości. E, No, bardzo dużo już druga grupa jest takie prowadzenie też, więc bardzo takie głębokie są energie. Tu jest, tu jest poznanie i tu jest taki spokój. Tak jak w jedynkach był ruch, był po prostu coś, coś co miało ruszyć z kopyta, tak? Coś, co było mm, z impetem, taki totalny ruch. Tak tutaj dwójki mają na spokojnie to wszystko, to jest przemyślane, to jest sprawdzone, to jest poznane. Niektórzy mm, być może właśnie sięgną też po dywinację, po wiedzę tajemną, po pracę z energią, czyli tego, czego nie widać, co nie jest mierzalne, co nie jest poznawalne, co nie jest wyliczone w pewien sposób, a działa, a wprowadza zmiany, tak? Czyli żeby wprowadzić zmianę, sięgną po takie energie lub tym się zainteresują po prostu. E, więc no, ciekawa sprawa, jeżeli chodzi, słuchajcie, też jakby finansowo, tutaj y, mogą pomóc kobiety w ogóle, tak? Tutaj mogą um, pomóc pewni specjaliści, to już też mówiłam. Tutaj dobrze jest na przykład nie mówić o swoich planach co niektórym. Zachować spokój, robić swoje, ale nie chwalić się na przykład. Nie rozgłaszać tego. Ogłosić to w odpowiednim momencie. Dla niektórych będą to po prostu odejścia Też z, z pewnych miejsc, tak? To, to już mówiłam na początku. Dobrze, teraz tak. Tutaj mamy antylopę, tak? I antylopa też pokazuje akcję, tak? Tu ta akcja jest w tarocie taka na spokojnie, z wiedzą, też jakby już bez chaosu, z pogodzeniem się wewnętrznym i z tą mądrością. I ta antylopa dodaje jeszcze więcej intuicji, bo tu mamy intuicję, tu mamy intuicję, więc ogrom wyczulenia tutaj na energię i praca z energią, więc tutaj dwójką radzę robić intencje, afirmacje, pracować z żywiołami, tak? Tutaj mówię, palić świece, robić listy intencyjne, mieć kontrolę nad tutaj myślami, w którą stronę, w którym kierunku, manifestować to wszystko, bo ogromna siła energii. Jest to też siła serca. Tu jest męstwo, tu jest wytrzymałość, tu jest dostosowanie się do warunków poprzez różne doświadczenia. To jest, są bardzo mocne też zdolności psychiczne, parapsychiczne. Tutaj też otwórzcie się, dwójki, na odbieranie tej energii ze wszechświata, na zasilanie też, tak? To jest zmysł, to jest tutaj zmysł, intuicja na przykład i to też jak czujecie, to, to zwracajcie uwagę, ostrzeżenia przed pewnymi niebezpieczeństwami, tak? To jest umiejętność tutaj słuchania. Mniej mówię, więcej słucham, jak zbieram informacje, tak? I wtedy je wykorzystuję odpowiednio. To jest tutaj instynkt przetrwania. Czasami tutaj, wiecie, mimo wszystko, mimo tej antylopy, słuchajcie, mimo y, tych kart, ja odczuwam tu niesamowity spokój i tutaj jest jakby duży skok, ale z taką pewnością, z takim pogodzeniem się wewnętrznym, z taką ufnością też. I już wiesz, czego masz unikać, czego nie musisz unikać. Niektórzy wiedzą, że już zwlekali za długo i teraz będzie odpowiedni moment i te energie jakby to przyspieszą i to będzie to pewne działanie, które mówię, będzie z taką już ulgą.
Ba, tak, tak, to, tak to wyczuwam. Niesamowite. Dobrze, dziękuję dwójkom. I teraz poproszę trójki. I tu jest biały jeleń. Piękny. I co my mamy tutaj? Hm. Słuchajcie, trójki. Po pierwsze, pokazuje się podróż. Podróż, wycieczka, podróżowanie, zwiedzanie, zagranica, cudzoziemiec, nowe horyzonty, nowe możliwości, otwierają się drogi, kierunki, nowe projekty, działanie, kreacja, power, też akcja, słuchajcie. No, niesamowicie też tutaj jest dużo, jak w jedynce, dużo możliwości, dużo ognia. Tutaj są, słuchajcie, namiętności, tutaj jest pójście w kierunku tego, czego pragniemy, tego, co chcemy stworzyć, w tym, co się dobrze czujemy, gdzie mamy pewność siebie, pewność tego, co robimy. Tutaj są, słuchajcie, energie nowych ludzi, nowych spotkań, nowej współpracy. Tu jest od kogoś zachęta, tutaj pojawiają się osoby do relacji, też nowe, tak jak tutaj, tylko że tutaj to jest taka miłość, wiecie, i tu taka duchowość w jedynkach, a w trójkach ci, co wybrali, bo nie wiem, niektórzy mogli wybrać coś inne. Tutaj jest namiętność, tu jest pasja, tu jest atrakcja, tu jest e, zakochanie, e, tu się szybko pewne rzeczy e, dzieją i e, czasami można się poczuć jak e, dziecko. Tutaj jest zabawa, e, tutaj jest z tego radość. Mówię, nowe początki. Tutaj jest też, słuchajcie, w trójce poczęcie dziecka. Tutaj jest mm, nowa droga zupełnie też i nowe, nowe możliwości. E, mogą być ważne osoby spod znaku, spod znaków ognistych, tak? Czyli baran, lew i strzelec. Tutaj jest odwaga. E, tutaj jest impet. Tutaj jest potęga. E, tutaj jest też wzrost, słuchaj, to jest zmiana też taka polegająca na odnowie, na wzroście, na Słuchajcie, zmianie w sobie, zewnętrznej zmianie, właśnie takiej atrakcyjności, podnoszenia tu własnej wartości. Tutaj mówię, może pojawić się ktoś, kto Wam pokaże zupełnie nowe horyzonty, nowe aspekty, zachęci, zmotywuje. Może Wy tacy będziecie dla innych, będziecie wzorem, będziecie inspiracją, tak? Więc bardzo, bardzo fajnie. I do tego, słuchajcie, ten biały jeleń, protektor, tak? Czyli, czyli ochrona, e, czyli po prostu tu jest też podróż ducha, tu jest ta duchowość znowu z tym Neptunem, tutaj też była, bo tu była kapłanka. Wszędzie mamy tego ducha tutaj neptunowego. E, tu jest zmiana, tu może być duża zmiana, duża zmiana w trójkach. E, tu jest też spełnienie marzeń, tu jest e, po prostu właśnie jakiś romans dla kogoś też, no romans typowo, ale taki, wiecie, yy, no, szaleństwo. To jest też tu, mówię, odwaga, męstwo, yy, czysta intencja tutaj jest, yy, płodność właśnie się pokazuje, tak, czyli tu mamy też, yy, tu się będą pojawiać i, i stykać się możecie ze starymi duszami lub koło was, albo wy jesteście starą duszą. Tutaj będą spełniane tu jakieś powinności, jakieś misje. Może ktoś natrafić na misję swojego życia wreszcie, czy misję duszy. E, tutaj jest przywództwo, tak? E, tutaj jest awans też. E, tu jest też potrzeba odnowy siebie, odnowy innych, więc pięknie. No tutaj też jest ogromna może być intuicja, e, może być zastrzyk e, dużej energii, wyzdrowienie, uzdrowienie. E, no, e, tutaj też jest rozwój duchowej wiedzy, wszelkie jakieś błogosławieństwa, tutaj jest otwórzcie się na błogosławieństwa, dajcie szansę po prostu wykazać się też tutaj darom losu, które chcą się do Was dobić i na przykład z jakichś przyczyn nie mogą, otwórzcie się, nie? Więc tu jest też jakby włączenie do życia więcej, więcej, więcej magii, więcej tutaj też pracy z energią, zaufania do wszechświata, do tego właśnie też, co niewidoczne, co niemierzalne. Tutaj jest nawiązanie z powrotem na przykład kontaktu ze swoim wewnętrznym dzieckiem, uleczenie tego wewnętrznego dziecka. To na pewno i stanie się już dorosłym z pewnością i odwagą, z świadomością kreacji swojego życia, tak? I mm, Tutaj jest też powiedziane o tym, by dbać, słuchajcie, również o ducha, tutaj o ciało i są jeszcze sytuacje takie, żeby tu jakby dbać też o czakrę sakralną, o czystość też taką mm, seksualną. W kwestii tutaj jest mówione, że to, co jest, to jest święte, że jest w pewien sposób takie mm, metafizyczne i no tutaj mogą na przykład u niektórych się no, y, pojawić takie y, energie i spotkanie osób, które będą jakby kompatybilne, czy poznać osobę kompatybilną pod każdym względem, które no, jest jakby, doznania są takie metafizyczne we wszystkim. To jest takie rozpoznanie dusz, rozpoznanie wcieleniowe, też mogą być takie sytuacje. No bardzo ciekawa energia. No, także ale tu pod każdym względem, na każdym poziomie, bo pełnia w Koziorożcu to też mówię tutaj nowe możliwości, prowadzenie, awanse i tak dalej, więc dla każdego coś miłego przyjdzie, ale wszystkie energie, powiem szczerze, są bardzo, bardzo piękne i tego Wam życzę i wszyscy, którzy coś wybrali tutaj, to e, po prostu trzymajcie się tutaj pewnych e, kierunków, bo warto z tego, co widać, bo warto. Ja przynajmniej zachęcam, życząc e, faktycznie przyjemnych energii i spełnienia pełni oraz tej retrogradacji Neptuna, bo to uszlachetnia wszystko z tego, co widzę, a na pewno tych, którzy tutaj oglądają filmik, trafili na, na to przesłanie, na to czytanie ode mnie i, i, i fajnie, dobrze. Ja się cieszę z tego rozkładu. Bardzo. E, no, wszystkiego dobrego. To ja już sobie kończę. Pozdrawiam. Pa, pa.